Cześć, witam bardzo serdecznie, jestem Rafalos, to jest kolejny odcinek z gry Ark Survival Evolved na mapie Lost Island. W dzisiejszym odcinku będę chciał sobie oswoić e, Basilosaura, czyli podwodne stworzenie, e, którego tak naprawdę chyba jeszcze wcześniej nie oswajałem. E, nawet u mnie na światach, e, na których nie nagrywam. Więc dzisiaj to sobie po prostu zrobię. E, tak. Przyniosłem sobie z The Island e, moje scuba tanki i płetwy, bo właśnie to będzie potrzebne do niego, bo będę musiał zanurkować. Tak, e, go się oswaja, e, oswaja się to stworzenie po prostu pasywnie, dając mu e, kibelsy. Najlepiej kibelsami, można czymś innym. Ja będę kibelsami to robić. Jeśli wam się odcinek spodoba, możecie zostawić łapkę w górę i suba, bo to pomaga w rozwijaniu tego kanału. Więc dobra, tak, e, no pierwszy tutaj odstawię, żeby był w razie czego, jak zobaczę jakiegoś giganotozaura. E, dobra, te bramy muszę tutaj odstawić. Tak, e, pod wodą będę się poruszać na mm, Deinosuchusie, którego oswoiłem kiedyś. I bo po prostu to jest, myślę, że najlepszy dino, jakiego, jaki mam w ogóle e, do takich rzeczy. Tak. E, potrzebuję kibelsy. Gdzie ja mam kibelsy? Czy w ogóle mi się skończyły może? Albo się skończyły, albo gdzieś się zgubiłem. E, więc ja zaraz wrócę po prostu, jak muszę sobie przenieść te kibelsy e, z The Island na, na tą mapę po prostu. Więc zaraz wracam. Dobra, już jestem. E, więc tak. Pierwsze co, to wezmę sobie Sinomacropsa. Dobra. Mam tutaj już sto kibelsów. Przyniosłem sobie sto, bo myślałem, że... Bo nie ma sensu chyba, żeby mniej przenosić. To mi się przyda. E, też na późniejszy etap gry. Po prostu na później. E, dam Sinomacropsowi jedzenie, bo on chyba tego nie ma. Dobra. Więc tak, nie będę leciał do bazy, bo to trochę trwa. Polecę sobie od razu tam, gdzie, gdzie z tego co wiem często się spawnują. Czyli na koordynaty mniej więcej tak czterdzieści na piętnaście, coś takiego. Tam to już widać.
E, właśnie to, co jest przede mną teraz. Mm, Tam jest taka plaża i tam powinny być, e, pływać sobie. E, tak, Basilo mi będą potrzebne, bo e, z tego co wiem, one mają odporność na, e, na atak e, meduzy. A meduza jest e, bardzo problematyczna. E, zwłaszcza jak się pływa pod wodą. Bo ono działa tak, że e, ona stunuje e, dinozaury. E, zrzuca też gracza, gracza z siodła. Dinozaury nie mogą w ogóle się ruszać, w ogóle się bronić. A ona może robić ten atak co kilka sekund tak naprawdę. Może, może nim spamować. Więc Basilo do meduz się bardzo przyda, dzięki temu, że ma właśnie taką umiejętność. Więc dlatego chcę go zdobyć sobie. Dobra, myślę, że to już tutaj. Dokładnie jestem w tym miejscu. Trochę za jasno jest tego dla mnie. Dobra, trochę ciemniej jest. Teraz, e, przez to, że użyłem gammy. E, tak, zostawię może te jakieś śmieci tutaj, jak na przykład te zęby jakieś. E, coś jeszcze? Dobra, raczej nie. Więc tak, muszę sobie dać e, kibelsy na mm, ostatni slot w pasku. Wyrzucę sobie Deinosuchusa. Dobra, on ma już w sumie dwieście siedemdziesiąty level, e, poziom, więc on naprawdę jest dobry. Mocny jest. Dobra, zobaczę sobie, czy one w ogóle są gdzieś tutaj pod wodą. E, mam nadzieję, że będą. Co tam jest? Tam są manty. Manty mogą być w sumie problematyczne przy tym oswajaniu, bo one będą najprawdopodobniej koło niego ciągle. Megalodon sto pięćdziesiąt. E, mógłbym go kiedyś sobie oswoić, chociaż e, w sumie... Dobra, pewnie jeszcze będzie taka okazja na niego, tylko po prostu sobie zlikwiduję. Dobra, zlikwidowany megalodon. Więc dobra, gdzie jest ten Basilo? Chciałbym wiedzieć. Tam coś jest? Nie, to wszystko manty są. I jeszcze jakieś delfiny. Z tego co widzę. Dobra. Może coś tam niżej będzie.
Niestety muszę to sobie po prostu znaleźć, bo jeszcze go w ogóle nie szukałem. Mm, pod, e, po prostu poza nagrywaniem. Megalodon sto trzydzieści. No jak mówiłem, tych megalodonów będzie dużo na dużych poziomach, więc e, tamtego megalodona mogłem zlikwidować. Dobra, załaduję już megabajta. Gigabajta. Nie mega. Dobra, i ich muszę też załatwić. W sumie jeszcze chwila. Dobra. Tak, czy jakiś Basilo będzie tutaj? E, nie widzę tak naprawdę, więc może być tak, że będę musiał zrobić jakieś cięcie. E, i sobie go po prostu znaleźć. Jest na pewno żółw też. E, moda Ark Additions. Mm, Z tego, co mi się wydaje, to z moda. Był taki żółw? Raczej na pewno tak. E, dobra. A Basilosaurus to jest e, normalnym stworzeniem w grze, nie jest żadne, z żadnego moda. Więc po prostu każdy go może mieć. Co tu jest? E, alfa... Alfa stworzenie. Mm, Zostawię może je sobie na później. E, dobra. Zaatakowały mnie jakieś rzeczy. E, też chyba z moda to są? Tak, z moda. E, całkiem nieźle mi biją niestety e, mojego Dino. Po prostu. Więc musiałbym unikać następnym razem ich. A tutaj niby ich powinien być częsty spawn. Więc... E, i to tak naprawdę bardzo częsty spawn. Chyba najczęstszy na mapie. Więc jeśli go tu nie będzie, mm, to będę musiał sobie popłynąć e, gdzieś indziej po prostu. W sumie mógłbym spróbować zamiast tego e, Basilo oswoić jakiegoś megalodona, jak już e, go nie znajdę. Tego Basilo. Chociaż wolałbym Basilo, bo megalodony e, nie mają tej odporności na stuna meduzy. One mogą normalnie e, ginąć przez meduzę, przez ten atak meduzy. Więc Wolałbym po prostu mieć jakieś stworzenie, które może łatwo unikać tego ataku. Dobra, już jestem. Znalazłem pierwszego jak dotąd Basilo. osiemdziesiąty piąty niestety level. Więc y, myślę, że po prostu bym sobie go y, zlikwidował moim Deinosuchusem, bo osiemdziesiąty piąty level myślę, że po prostu nie ma sensu. Więc nie, on ma dużo życia niestety. Całkiem. Więc musiałbym to, nim zająć. E, znalazłem też po drodze, jak tutaj płynąłem, Alfa Megalodona na poziomie sto trzydziestym piątym. Więc jak na razie myślę, że to za duży poziom jest jak dla mojego Deinosuchusa. Zwłaszcza że taki Megalodon, z tego co widziałem, ma e, trzydzieści osiem tysięcy życia. Więc to jest bardzo dużo. Dobra, już jestem. Znalazłem kolejnego Basilosaura, osiemdziesiąty piąty poziom. Naprawdę one mega rzadkie są jakoś. E, też mogę sprawdzić tam, gdzie w tamtym miejscu, gdzie byłem na początku tego odcinka, e, gdzie zostawiłem wywernę, bo może już tam coś się zrespiło, jak e, tam powybijałem trochę rzeczy. Jest taka opcja, że coś się zrespiło. Też jak tak pływam po tym, to te wody mi się wydają jakoś za spokojne, jak na arka na tej mapie. Bo normalnie w, na innych mapach, już są takie wody, to tu powinno być, e, nie wiem, pełno meduz, czyli najbardziej irytujących, no prawie najbardziej irytujących stworzeń yy, podwodnych. I powinno być jeszcze pełno innych niebezpieczeństw, a tutaj mm, jakoś pustki. Dużo pustek. Po prostu. W sumie nie wiem, czy coś znajdę. Tak jak szukam już chyba z, z dwadzieścia minut, może trochę mniej. I znalazłem dwa Basilo. Do tego bardzo małe poziomy. Może trzeba było je oswajać, a nie zabijać. W sumie, e, chociaż osiemdziesiąty piąty poziom by, by na nic się nie przydał mm, na tym świecie. Tu coś jest. E, to jest ten alfa w sumie. E, nie wiem, czy by z nim nie próbować zawalczyć. Choć w sumie mógłbym próbować, czy by cokolwiek się działo w tym odcinku. Bo powinienem sobie z nim dać radę, zwłaszcza że do tego gigabajta zadaje jakieś dwa tysiące damage'a. Dokładnie tak. Bije też po osiemdziesiąt, więc nie wcale po jakoś dużo. No, dam sobie z nim radę na luzie.
Więc chociaż tyle dobrego, że alfa w dzisiejszym odcinku zlikwidowany. Chyba bym sobie czyli oswoił po prostu tego megalodona. Może jeszcze znajdę jakiegoś lepszego megalodona. Może nawet sto pięćdziesiąt. Bo tamte megalodony, które znalazłem, to były tylko na sto czterdzieści tych. Lepsza by była sto pięćdziesiąt, już jakbym miał oswajać jakiegoś. Wiem jedno, widziałem kiedyś, że w moim bajorze, który, które mam przy bazie, nie bajorze, tylko po prostu jeziorze, pływa sobie megalodon sto pięćdziesiąty poziom. Teraz sobie o nim przypomniałem. Więc tam sobie po prostu polecę wywerną teraz i może akurat będzie, że on tam ciągle jest. A może jakiegoś Basilo znajdę nagle. Więc to chyba zrobię. Dobra, już jestem. Więc tak, tutaj z tego co pamiętam powinien być. To jest na razie czterdziesty piąty. Ja tam sobie wpłynę po prostu Deinosuchusem. Może. I sobie dokładnie wszystko zobaczę. Czy tam coś w ogóle jest. Bo może mi się coś pomyliło z innym światem, na którym grałem kiedyś. Jest też taka opcja. Po prostu. Dobra. Więc tak zakładam sobie kuba i płynę. Dlatego na razie to jest ten czterdziesty piąty. W sumie mógłbym go sobie zniszczyć. Akurat. Dobra. No jedno trafienie, więc to nie jest jakiś, jakoś, to nie trwa po prostu jakoś mega długo. No to jest jedno trafienie gigabajtem. Czyli w sumie krótki czas. Dobra, i chyba się jednak pomyliłem z czymś. Z jakimś innym moim światem, że tutaj jest megalodon. Chyba tak, chociaż to, to jest delfiny wszystko. E, niestety chyba tak. Chociaż może jeszcze gdzieś tu będzie. Może po prostu gdzieś daleko odpłynął. W sumie teraz już bym, chyba bym przyjął nawet e, poziom mniejszy. O, sto pięćdziesiąty. Idealnie. Tylko teraz go jakoś zrulow-, zlu-, no po prostu go teraz jakoś tutaj e, przynieść, żeby on tutaj przyszedł po prostu. Muszę zrobić. Albo po prostu mógłbym na takiej głębokości go próbować. W sumie nie wiem, ile on strzałów e, będzie wymagał, bo nie sprawdzałem tego. Bo myślałem, że sobie oswoję Basilo i się oswaja pasywnie. Ale nie powinien aż tak dużo chyba. Też żebym go nie zabił w ogóle. Bo i jest taka opcja. Mm, niech ten mój się obróci, żebym mógł go Dobra, będę musiał tak odpłynąć i zrobić szybki obrót. Dobra, spróbowałbym mu gdzieś po płetwach strzelać, żeby go po prostu nie zabić. Mm. Przypadkowo. Dobra, on powinien już us- usnąć. Dokładnie tak. E, ile? Cz- cztery kibelsy e, wymaga. E, to nie jest jakoś super dużo. Czemu on... Dobra, il... który on ma poziom? Dobra. Dobra. Dałem sobie jakoś radę. Tylko fajnie, jakby ten deinosuchus nie wypływał mi od razu na powierzchnię, bo to się źle kończy. Dobra, teraz chyba nie będzie mi wypływać na powierzchnię, jak już jest ustawiony na po prostu podążanie za mną. Więc tak, dałbym mu po prostu te cztery kibelsy i oswoi się w swoim czasie po prostu. W sumie chyba już lepiej, żeby było ciemniej. Dobra. Tutaj raczej nie ma nic, co by mogło go zaatakować. Chociaż jeszcze dla pewności może bym wybił te megalodony, które tutaj są. Tak zobaczył sobie bym jeszcze, co jest dokładnie obok niego, żeby przypadkiem e, nie likwidować niebezpieczeństwa, które jest tu, a nie zauważyć niebezpieczeństwa, które jest mega blisko niego. Więc tak chyba bym sobie zrobił. Naprawdę jestem zaskoczony, że tu meduz nie ma w ogóle. Bo powinno być dużo ich. A w sumie te, też dla mnie to lepiej, że nie ma meduz. Bo jest przynajmniej łatwiej. Po prostu. Dobra, tak jeszcze nie oswoił się on, ale tutaj znalazłem sobie sto czterdziestą piątkę, więc go sobie chętnie oswoję po prostu. Jeśli mi będzie tylko dane i nie zabiję go przez to. Bo koło niego tutaj jest dwudziestka, dobra. Udało się. Więc teraz będę sobie w niego strzelał. Muszę znowu się szybko obrócić, żeby móc w niego w ogóle strzelać. Te delfiny naprawdę mogą przeszkodzić. Fajnie, jakby nimi się zajął mój mm, Sinomacrops. W sumie chyba tego nie, chc- nie zechce mi zrobić. Albo po prostu nie może. Chyba nie może. Przynajmniej teraz. Dobra, zajął się tym. Więc Sinomacrops jest pod tym względem naprawdę fajny, że on takie rzeczy potrafi.
Dobra, czy już siądzie? Tak, siądzie. Dobra, czyli oswoję sobie dwa megalodony w tym odcinku. W sumie nie wiem jeszcze, czy oswoję, bo może jeszcze coś pójść zawsze nie tak. Ale mam taką nadzieję, że oswoję. Dobra. Dobra, on na szczęście do mnie płynie, nie do tamtego yy, megalodona. Więc jak do was wrócę już, jak będą te oba megalodony oswojone po prostu. Więc zaraz wracam. Dobra, yy, już jestem. Nie oswoiły się jeszcze, ale chciałem wam pokazać tylko, że znalazłem pierwsze meduzy. Więc meduzy, jakie pierwsze włożyłem, są mniej więcej tutaj, właśnie pokazuję na mapie. Nie będę do nich podpływać, bo to, bo to może się dla mnie źle skończyć. Co najwyżej mogę sobie, sobie spróbować je z kuszy zniszczyć, zlikwidować. Po prostu. Jeden megalodon już ma połowę oswajania, drugi jeszcze nawet trzydzieści procent nie ma. Więc... Dobra. A, super. To jest właśnie ark. Meduzy wypływające z, ze ścian. Nie chciałbym, żeby one do mnie podpłynęły za blisko. Więc postaram się uniknąć ich. Dobra, jedna już prawie do mnie podpłynęła. Jest jeden fajny lód z nich, czyli biotoksyna, która naprawdę się przydaje. Chyba muszę je zjeść po prostu tym, żeby dostać tą biotoksynę. Dokładnie tak. Muszę je zjeść. Ta biotoksyna się przydaje do stworzenia lepszych strzał usypiających, a także do oswojenia e, kilku stworzeń podwodnych też. Albo i niepodwodnych, bo z moda też jest stworzenie jedno do oswojenia biotoksyną. Więc do tego przydaje się biotoksyna. A ja już po prostu już na serio wrócę zaraz do was, jak te megalodony się oswoją. Więc zaraz do was wrócę. Dobra, już jestem. Pierwszy megalodon już się oswoił. Ja sobie poszedłem na szybko do bazy e, kilka itemów odłożyć. W sumie kilka, czyli trzydzieści dwa zęby megalodona. Żeby po prostu mi tyle nie zajmowały wagi. I też poszedłem sobie skraftować siodło na megalodona, żebym po prostu już mógł na nim pływać. Więc tak, wyszedł megalodon poziom dwieście dwudziesty czwarty.
Czyli tak naprawdę duży całkiem. cztery tysiące dwieście zdrowia to nie jest jakoś dużo. E, dwieście dziewięćdziesiąt osiem mili damage'u. W sumie zobaczymy tak naprawdę, ile on będzie bił rzeczywiście, bo może mieć te trzysta procent w mili, ale e, tak naprawdę nie jestem w stanie powiedzieć dzięki temu, ile mnie dokładnie będzie bił. Więc po prostu sobie to przetestuję teraz. E, drugi jest dopiero w momencie oswojenia, ma już osiemdziesiąt siedem procent tamingu, więc to też niedługo powinno być. E, tak, tutaj też mi się w tym e, jeszcze w trakcie cięcia, e, tutaj w tym, nie wiem w sumie co to jest, lilia wodna może, albo po prostu jakaś roślina, e, inaczej nazywająca się. W każdym razie w tym, w tej roślinie zrespiły mi się meduzy. I musiałem je załatwić znowu z kuszy, żeby mi nie zaatakowały mojego megalodona u-, uśpionego. Więc w sumie dobrze, że zauważyłem to. Dobra, tak, zobaczymy, ile bije. Bije. sto dziewiętnaście, ale on zadaje krwawienie. W sumie bardzo fajnie, że zadaje krwawienie. W sumie zauważyłem, że w Deinosuchusie jest od-, y, fajne to, że nawet jak na nim nie siedzę, to on i tak może zrobić te swoje, e, ultimate'y, czyli gigabajty. To jest bardzo fajne. Po prostu on może być tak jak teraz na followy, ja mogę być na Megalodonie, y, i zadawać krwawienie, on może se, y, bić gigabajtami. Y, znowu meduzy, to jest bardzo zł-, złe. Mm, może ja bym sobie odszedł od tych mezu-, meduz razem z moim Deinosuchusem, żeby po prostu mi one nie mogły przecho-, przeszkodzić. Tak. E, on może nie zadaje jakoś dużo damage'a, ale ten jego, mm, atak krwawiący naprawdę może pomóc. Przez to, że on właśnie zadaje krwawienie. No krwawienie czasami w walce się naprawdę może przydać. Dobra. No i tak, e, zastanawiam się, czy jest jakaś opcja przenoszenia, e, po prostu przenoszenia dino wodnych na inne mapy. Mm, bo niby mogę je wpakować do tego Soul Balla, e, Soul Trapa i je wpakować do obeliska i przenieść je na inną mapę, ale nie wiem, nie jestem pewny po prostu, czy w czasie tego przenoszenia mi się coś nie zbaguje.
I one po prostu mi się nie zepsują. Więc e, jeśli ktoś z Was wie, możecie e, napisać e, o tym na kanale Ark Survival Evolved mm, u mnie na serwerze Discordowym, do którego link macie w opisie. Zapraszam, bo tam są powiadomienia o odcinkach i wiele innych e, rzeczy, takich jak na przykład ankiety. E, ostatnio wprowadziłem, bo kiedyś były po prostu zwykłe głosowania, a teraz wprowadziłem ankiety e, i można wybierać, jakie, jakie gry po prostu mają się pojawić nowe na kanale. Więc warto tam dołączyć. Dobra, w sumie ja myślę, że już to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku, bo ten odcinek już i tak długo trwa. Więc oswoiłem sobie tak naprawdę dwa megalodony. Jeszcze sobie poczekam chyba, aż ten już, jak skończę to nagrywanie, aż ten się oswoi. Więc oswoiłem sobie dwa megalodony. Jeden się ciągle oswaja, ale się oswoi też. Dokładnie teraz się oswoił nawet. Więc fajnie. Więc tak, oswoiłem sobie dwa megalodony. Popływałem, poszukałem Basilo. W sumie pomęczyłem się z tym bardzo, bo po prostu długo go szukałem. I w sumie w końcu go nie znalazłem, niestety. Więc po prostu... Więc tak, to by było po prostu na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobał ten film, możecie zostawić łapkę w górę i suba. Więc to by było na tyle, no i cześć.